Witam wszystkich, z tej strony Venga. Kilka osób prosiło mnie, żeby jakiś, że filmików nie ma, żeby coś nowego wrzucić. No taki update'cik tego małego baniaczka dwadzieścia pięć litrów. Chciałeś low-techa, to masz, chłopie. C O dwa tu już nie jest podawane od jakichś trzech tygodni. No, zresztą ponieważ baniaczek jest przeniesiony w inne miejsce i nie mam gdzie butli postawić. Ale nie narzekam z tego powodu, gdyż tak to miało być w tym, w tym baniaczku. To on jest na ziemi, to miało sobie samo wszystko egzystować bez jakiejkolwiek większej ingerencji człowieka. Przycinania tutaj praktycznie nie ma roślin. Światło jest przyciemnione. Specjalnie właśnie e, z nawozów. Z nawozów to tu tylko już, już końcówkę tego węgla w płynie mam. To tam od czasu do czasu poleję, jak nie zapomnę, i, i raz w tygodniu raz w tygodniu potas. Tam ze, ze trzy kliknięcia tak przy podmianach. Teraz to już nawet od, przestałem robić podmiany, tylko dolewam, dolewam tej wody. Rośliny rosną, może nie w tempie mega, ale, ale sobie rosną. Bakopa na czerwono listki sobie powybarwiała. To dzięki tej lampeczce Emiego. O, jak się kuźwa nastroszył. Kamerę pewnie zobaczył. Zaraz światełko włączę, może będzie lepiej widać. O.
Nastruszył się pan. Także praktycznie w tym zbiorniku już nic nie robię. Samo sobie wszystko rośnie. Troszkę, troszkę ta Hygrochotila Japan po, po zaprzestaniu podawania C O dwa. Troszkę, troszkę tak zbrzydła, zbrzydła. Z takich dwóch kawałeczków malutkich, dwóch sadzoneczek, takich sadzoneczek. Gałązek dwóch się rozrosła i, i teraz praktycznie tak jakby stanęła. Ale za to tutaj powkładałem mech pod mikrozorium i sobie, sobie rośnie. Myślałem, że już krewetki mi wszystkie popadały, ale, ale jednak nie. Jednak nie, bo od kilku dni zaobserwowałem, zaczęły wyłazić w, z tych swoich kątów i są i malutkie, i duże, a ten koleżka i takich tu nie ścignie w tym zielsku, więc, więc jest wszystko w porządku. Hmm. Co do, co do tego nowego akwarium, no to w dalszym ciągu, no, no już wszystko mam, ale, ale na razie nie, nie, nie mam gdzie postawić. Nie mam gdzie postawić. Znaczy, mam gdzie postawić, tylko w dalszym ciągu nie mam tego wieszaka do telewizora. A teraz wiadomo, święta. Gdzieś musi choinka stanąć. Więc chyba prawdopodobnie po nowym roku dopiero. O, tu gdzieś się... O, jest kreweteczka. Tam siedzi. A tam jest, tam, tam, tam daleko sobie pośmigał. Właśnie. Kiryski panda z własnej hodowli. Znaczy się nie z mojej, tylko od, od siostry. Gdzieś się udało, dwie sztuki przetrwały z, z ikry, ponieważ tam jest dużo ryb, molinezje, nie molinezje, jakieś tam tutaj inne. A akurat nie wiem, takie może akwarium jej nie wygląda, nie wygląda jakoś tam mega super, ale, ale są warunki takie, że właśnie kiryski się trą tam. I to trą się co, co, co jakiś czas. I przetrwały właśnie i, i bez specjalnych pokarmów, bez niczego. Dwie sztuki kiryska pandy się, się odchowały. Więc po namowach kiryski przyszły do mnie. Tutaj jest kreweta, o, o tam, o. To jest jednak, to jednak nie, nie trawka, tylko to jest sagitaria. Sagitaria, ponieważ no krótkie ma te, krótkie ma te Te listki, ale rozrosła się tu już po tej części baniaka. Co do glonów, to tylko taka, tutaj jak widzicie takie punktowe, ale to był, to już, o, to tego, tego nie czyszczę nawet, to już jest od dwóch miesięcy takie punktowe te zielone glonki na, na tej bocznej szybie i na drugiej bocznej szybie, z przedniej szyby tylko tak od czasu do czasu dla, dla poprawienia wyglądu, żeby to jakoś tam tego, to, to przeczyszczę tym czyścikiem, ale tak to nie ruszam wcale. Proszę bardzo. I tak to, tak to jest. Ślim, tych ślimorków się dalej nie, nie, nie pozbyłem, tych zatoczków. Nie mam na razie aktualnie skąd, skąd helenek dostać, więc tak bym tutaj wpuścił ze dwie, to myślę, że, że spokojnie by wycięły wszystkie te. Póki co to tylko na razie ta ampularia tutaj sobie śmiga i jakoś tam ogranicza, ogranicza te zatoczki, wyjadając im pokarm, ale tam mniejsza z tym. To, to ma być akwarium całkowicie bez, bezobsługowe, żebym tutaj tylko właśnie dolewanie wody, ewentualnie no, no może podmianki. Póki co, póki co, bo ziemi tam sporo jest nasypanej, tych kulek torfowych też pogniecionych, jak pamiętacie. I to rośnie. No mikrozorium widać odpowiadają takie warunki. Tu już, już trochę sadzonek oddałem z tego. Wcześniej, jak pamiętacie, tutaj gdzieś jeszcze było. To to właśnie oddałem, bo chciałem zrobić miejsce dla, dla tej hydrokotilli. A tutaj, tutaj tylko odrywam. O, nie wiem, czy będzie, czy będzie ją widać, ale tam właśnie, o, jest. Zobaczymy, czy złapie ostrość aparat. Tam właśnie siedzi maluteńka, maluteńka krewetunia. Tam chyba widzę nawet jeszcze kilka sztuk. No niestety, no. To jest tylko aparat, kamera w telefonie i, i aż takiej, aż tak dobra nie jest. No ale mniejsza z tym, no. Fakt faktem. Rozmnażają się, czyli, czyli jest ok. A już, już spisałem na straty krewetki w tym, w tym baniaczku. Także na koniec jeszcze wrzucę filmik tam od siostry, te kiryski, właśnie pandziątka malutkie. Jak to tam u niej, jak żeśmy znaleźli i jak już przyszły do mnie. Ok, trzymajcie się wszyscy. Na razie.